Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Qbrick System Prime i będzie to pierwszy film z serii filmów, które planuję o tym systemie, ponieważ próbowałem nagrać film taki dość szczegółowy o tym systemie i niestety tam trzydzieści dwie minuty mi wyszło, więc chyba to podzielę na kilka filmów po prostu. W tym filmie ogólnie o systemie porozmawiamy sobie troszeczkę o jego właściwościach, o tym, co tak ogólnie można powiedzieć o tym systemie. W kolejnych filmach postaram się więcej uwagi poświęcić każdej jednej ze skrzynek i tak jest chyba najlepiej, bo inaczej to tego tematu po prostu nie omówimy szczegółowo. E, dobra, moi drodzy, pierwszą rzeczą jest to, że w systemie na dzień dzisiejszy mamy trzy wielkości skrzyń. Mamy dwieście pięćdziesiąt, mamy karta i mamy sto pięćdziesiąt u góry. Tak to mniej więcej wygląda. dwieście pięćdziesiąt jest w dwóch wersjach. Pokażę obydwie pokrywy. Dwie różne wersje systemu możemy sobie wybrać. Z czarnego tworzywa, z regranulatu, czyli częściowo z recyklingu, pewnie tam są jakieś ulepszacze do tego dodane. Oraz wersja y, custom. W zasadzie to jest pełna nazwa, będzie taka dość długa, czyli będzie Qbrick System Prime Red Ultra H D Custom. I to jest, moi drodzy, wersja z tworzywa czerwonego, wersja z tworzywa, które było stworzone albo jest stworzone tylko i wyłącznie dla Qbricka i jest to tworzywo, które ma sprawić, że te skrzynki będą najmocniejsze na świecie. Przynajmniej takie było założenie Qbricka, żeby zrobić najmocniejsze skrzynki, jakie się da. Po moich testach muszę potwierdzić, że są one niesamowicie mocne. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy jest to najmocniejsze na świecie tworzywo, ponieważ nie porównałem z każdą na świecie skrzynką. I tyle. Tyle bym o tym powiedział. Różnica pomiędzy dwoma wersjami systemu. E, tutaj na <laughs> stole obrotowym mamy czarną wersję, jak widzicie. Ona troszeczkę kolorystycznie jest inaczej rozegrana z racji tego, że baza jest czarna.
I jest to tworzywo słabsze niż czerwony Qbrick. Tutaj mamy tworzywo mocniejsze o ileś tam razy, którego w zasadzie w takim codziennym użytkowaniu, w normalnej pracy, bez specjalnego gdzieś tam, wiecie, próbowania uszkodzenia tych skrzyń, myślę, że nie jesteśmy w stanie uszkodzić. Chyba że jakiś dwuteownik taki mega konkretny, taka szyna kolejowa się na to wywali, no to może wtedy gdzieś tam coś się zdarzy, że się uszkodzi. Kolejna różnica pomiędzy tymi dwoma wersjami to jest, moi drodzy, to, że mamy tutaj w czerwonych skrzyniach Qbricka i to będzie się pojawiało i w One, w drugiej wersji, drugiej generacji One'a, i w Prime, i w Pro również tej drugiej generacji będą się pojawiały takie molety. To są takie tuleje z gwintem, które są jakby wyposażone, nagwintowane w gwint M osiem. I do tego możemy sobie mocować różnego rodzaju akcesoria na zewnątrz skrzyń właśnie poprzez śrubę M osiem albo gwint M osiem i coś tam nakręcone na ten, na ten gwint. Oczywiście tutaj w standardzie można wrzucić jakieś uchwyty, jakieś takie boczki nawet ze sklejki, do tego coś tam zamocować, być może kieszenie narzędziowe jakieś z pasa monterskiego, czy jakieś inne akcesoria, które byśmy chcieli na zewnątrz skrzyń przechowywać. Ewentualnie jeżeli ktoś chciałby budować jakiś stół na, na Qbricku, no to tutaj również można coś stworzyć i na tym dopiero wrzucić jakieś tam kantówy, na to jakąś płytę, czy jakieś inne blaciki, żeby był stół na Qbrickach. E, dobra, na temat tych moletów też dzisiaj nie chcę za dużo mówić. Jest to w miejscu, gdzie mm, żebrowania się przecinają. E, szerokości ten rozstaw pasuje do górnych rozstawów na skrzynkach. Więcej przy okazji omawiania poszczególnych skrzyń. W czarnej wersji mamy te miejsca przygotowane w standardzie, bo to jest ta sama forma. Natomiast producent z racji tego, że to jest tańsza wersja skrzyń, już tej pracy przy wkładaniu moletów nie wykonuje. Można sobie to samemu tam zaprasować, jakoś wkleić czy na gorąco włożyć, w zależności jakie tam dopadniecie te molety i możecie sobie jakby używać ten tańszy system również z tą funkcjonalnością. Jak mówimy o funkcjonalności, to Prime, moi drodzy, jest nowy system. Jest to system troszeczkę podobny wielkościowo do dwójki, do Qbrick System dwa. Natomiast o funkcjonalności systemu One. Mamy tutaj szczelność na poziomie I P sześćdziesiąt sześć. Możemy do każdej skrzyni napakować pięćdziesiąt kilogramów i możemy obciążyć daną skrzynię, każdą na pokrywie ciężarem do stu dwudziestu kilogramów.
Niestety, niestety, niestety. No, z założenia skrzynia z kołami czy skrzynia na platformie nie służy do tego, żeby na nią stawać, więc y, niestety na karcie nie wolno nam stawać, ale można sobie wygodnie usiąść w momencie, kiedy potrzebujemy na przykład sobie zjeść śniadanko, odpocząć i tak dalej. Tutaj te skrzynki jakby wszystkie pokrywy są na, tej, na tym samym poziomie wytrzymałościowym. Bardzo ładnie działające, czysto i płynnie działające zapięcia boczne. Nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń. Niektóre, niektóre połączenia pomiędzy niektórymi skrzynkami minimalnie lżej się zapinają, ale wszystkie bardzo, bardzo czysto. I trzymają ok, jest ok. Elementy dodatkowe tych skrzyń zapożyczone z One'a, takie jak na przykład konektory, takie jak na przykład organizery u góry, które zobaczymy, takie jak na przykład koła i cała rama karta. To są elementy, które mamy po prostu zapożyczone z Qbrick System One. I to wszystko warto jest wziąć pod uwagę. Jeżeli One dla Was jest zbyt dużym systemem, zbyt ciężkim systemem, dobrze jest zastanowić się nad Prime'em, ponieważ nawet jeżeli macie już coś z One'a i stwierdziliście, że sorry, ale to jest za duże, to warto jest, ponieważ poprzez adapter, który jest dostępny u Qbricka, możemy sobie połączyć One'a z Prime'em. Można bez problemu te skrzynie ze sobą łączyć. Również jeżeli chcecie łączyć Pro z One'em albo z Prime'em, to poprzez pokrywy Vario jesteśmy w stanie spokojnie sobie te skrzynki ze sobą łączyć. Pokrywy Vario występują w karcie, no i w, akurat tutaj w tej dwieście pięćdziesiątce Prime'a. <clears throat> Zaczniemy sobie może takie małe, szybkie omówienie karta, właśnie od, od karta, systemu od karta. Po pierwsze, moi drodzy, nowa wersja, która już od jakiegoś czasu funkcjonuje tutaj tych teleskopów, tej rączki, pozwala na całkowite jej zdemontowanie. Czyli wszyscy, którzy mają mniejsze samochody, jakieś osobowe, chcą przewozić te skrzynie w bagażniku, mogą się pozbyć tutaj tego elementu górnego i można to śmiało przewozić. Myślę, że niespecjalnie chciałbym dzisiaj wszystkie wymiary podawać, bo to właśnie zajmie mi bardzo dużo czasu, ale w filmie, w którym będę mówił o typowo tej jednej skrzyni, postaram się zwymiarować maksymalnie wszystko, żebyśmy mieli jak najwięcej tych informacji. Tutaj są takie blokady, które trzeba wcisnąć, żeby to wyjąć. No i zawleczki wyciągamy, jeżeli chcemy, żeby ta skrzynia funkcjonowała sobie w taki standardowy sposób, żeby to nie wypadało do góry. Niesamowicie wygodny stopień, niesamowicie wygodny. Ta plat-, platforma, no ta, ta rękojeść tutaj, cała ta rama, cały kart jest tak poprawiony już w tym momencie, że y, no bezbłędnie w zasadzie funkcjonuje. Rewelacyjny, rewelacyjny układ kół w stosunku do skrzyni pozwala na praktycznie bezproblemowe ruszanie całego zestawu, przechylenie go na koła. To jest bardzo, bardzo fajne, bardzo duży plus tego, tego rozwiązania nowego, które Qbrick wprowadził. E, dobra, tyle. Chcę Wam pokazać jeszcze, zanim sobie otworzymy tą skrzynkę, bo tam też jest kilka ciekawych rzeczy, jak pasuje tutaj skrzynia dwieście pięćdziesiąt, bo jest jedna istotna rzecz. Z opuszczoną rączką tą dwieście pięćdziesiąt możemy otworzyć. Tak to mniej więcej wygląda. Również możemy otworzyć dwieście pięćdziesiąt z drugą wersją pokrywy. Natomiast tutaj rączka musi być otwarta, ponieważ z zamkniętą rączką będzie nam to kolidowało, to z otwartą będziemy mogli tą skrzynkę sobie otworzyć. Ona oczywiście na konektorach, jak jest zapięta, również w ten sam sposób działa, funkcjonuje. Tą skrzynkę za chwileczkę jeszcze szybciutko też omówimy dzisiaj. Troszkę. Bardzo fajne zapięcia. Qbrick stworzył zapięcia, które moim zdaniem pracują wzorcowo na tle innych, które używałem. Tutaj siła, praca, czystość tej pracy, w sposób, sposób w jaki one dociągają, jak są zrobione, to jest taki wzorzec zapięcia dla mnie. Bardzo ładnie działające y, zapięcia. Nie, żebym jakoś mega tutaj zachwalał, po prostu są świetnie zrobione. Y, Chcę Wam powiedzieć i pokazać jedną rzecz. Nawet jeżeli bardzo leciutko otwieram to zapięcie, to ono w pewnym momencie się odepnie całe, otworzy się. Jak szybko to również. Można to oczywiście otworzyć w ten sposób, żeby kontrolować jakoś tamto, ale to jest bardzo fajne, że one się same praktycznie otwierają, przyspiesza to pracę. Pstryk, otwarte, nie? Na robocie te, te cenne sekundki czasami robią robotę, czasami. E, dobra, tu w karcie również jest ta pokrywa Vario, standardowa rączka, rączka jest niegumowana. Gdzieś tam kiedyś takie gumowane wersje widziałem, nie wiem, czy one jeszcze funkcjonują. Akurat w Prime wszystkie, które posiadam tutaj egzemplarze, mają rączki niegumowane, żadna rękojeść nie jest gumowana. Kart, moi drodzy, jak każda jedna skrzynia, jest w szczelności, w klasie szczelności I P sześćdziesiąt sześć i na wyposażeniu ma tylko i wyłącznie tackę. Ta tacka występuje w Prime, w każdej jednej skrzyni Prime'a jest taka tacka. I kart Prime'a ma bardzo fajną funkcjonalność, jeżeli chodzi, czy ogólnie skrzynie Qbricka są tak zrobione, że w zasadzie wszystkie są w środku bardzo foremne, w formie takiego prostokąta.
Natomiast kart jako jedyny w zasadzie, który ja na ten moment spotkałem, tak patrzę jeszcze na Pro, ale to to samo, ma praktycznie niezauważalne, no widać je, ale pod względem wykorzystania tej przestrzeni wewnątrz są niezauważalne te nadkola wewnątrz skrzyni. One tutaj są zarysowane, ale nie wystają więcej jak te żebrowania na tackę w okolicy czterech do pięciu milimetrów. Także pod względem zagospodarowania przestrzeni, ułożenia czegoś, ułożenia w piankach, wrzucenia dużej ilości narzędzi, no to te karty akurat są rewelacyjne. Bardzo mi się podoba ten kart. Wymiary będę, szczegółowe wymiary będę, będę mówił, opowiadał o tym w filmie, o tym, o tej skrzynce. Chcę tam troszkę wymiarów takich po mojemu yy, przedstawić może. Może się to uda. Fajnie. Dobra, dwieście pięćdziesiąt, moi drodzy. W dwóch wersjach występuje. Taki toolbox typowy. Tutaj też mamy oczywiście toolbox, tyle że tu jest pokrywa Vario. Tu jest pokrywa z ogromnym, dużym organizerem. U góry mamy organizerek, który pozwala w kuwetach ułożyć kilka, e, kilka drobiazgów. E, w tej przestrzeni z przegródkami tutaj, widzicie to, e, pozwala dowolnie sobie konfigurować te przestrzenie tutaj pod względem długości i można ułożyć jakieś dłuższe elementy. Te kuwetki również można całe, wiecie, pozbyć się tych kuwetek i wykorzystać tą drugą przestrzeń również na dłuższe elementy. Wymiarów w tym filmie nie będzie. Tutaj mimo tego, że mamy przeźrocze, to jest to przeźrocze udaroodporne. Również można po tym chodzić, deptać i tańcować na tym. Nic się z tym zupełnie nie dzieje w momencie, kiedy na tej skrzyni na przykład staniemy, albo na przykład jeżeli będziemy używać tego jako podest roboczy podczas wykuwania jakichś tam brust czy innych elementów, nawet w betonie, nawet jeżeli będziecie wyburzać ścianki i coś spadnie, jakaś cegła na te skrzynki, no to te czerwone zdecydowanie bym polecił do takich cięższych zadań, jeżeli takie macie na budowie. E, dobra, tutaj też warto powiedzieć, że te molety, bo w karcie są trzy i tam będziemy o tym mówić, te molety na tych skrzyniach, mimo tego, że są y, jakby parami umiejsc-, umiejscowione, to te dolne są wężej. I to niektórzy tam komentowali, że tam jakiś problem i tak dalej. Chodzi o to, że technologicznie produkcja skrzynki jest taka, że ona jest nieco węższa dołem, żeby to z formy po prostu łatwo schodziło. I teoretycznie producent mógłby to zrobić, że tutaj będzie szerzej, ale wtedy straci się cały design tej skrzynki, będzie trochę bałaganu. Dla jednych w tą stronę chciałbym mieć, żeby były tej samej szerokości, dla innych, żeby to wyglądało lepiej. Wydaje mi się, że y, nie potrafię sobie wyobrazić takiej sytuacji, gdzie chciałbym coś z górnej, z górnych molet przepiąć na dół, żeby mi ta szerokość pasowała.
Nie wiem, nie, nie potrafię sobie wyobrazić czegoś takiego. Czy chciałbym mieć tak nisko uchwyt, czy, czy nie wiem, co by to mogło być. Tak to mniej więcej, moi drodzy, widzę. E, tutaj mamy pokrywę Vario. Ciekawa skrzyneczka z tacką dużą i w standardzie w każdej z tych skrzyń, tych dwieście pięćdziesiąt, będą trzy przegrody na dole. Te przegrody można umieścić, ojej, w ilu miejscach? Muszę to policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście miejsc na przegrody. No tak, dwa na jeden organizer, bo jeszcze organizery Wam pokażę za chwilę. Natomiast możemy dowolnie skonfigurować sobie tą przestrzeń. Jeżeli chcemy wykorzystać na jakieś wyższe narzędzia, to ok, albo coś dłuższego u góry da się położyć, jakiś kątownik czy poziomicę, mimo tego, że drobiazgi są na dole. No i oprócz tego tutaj nie koliduje nam ta tacka, nie? Tacka też jest taka pokaźna, fajne, długie narzędzia tutaj wejdą. Będę to wymiarował w innym filmie. Tak dokładnie sobie to zwymiarujemy. Fantastycznie działające zapięcia. Aha, no i na, na temat zapachu jeszcze. Te skrzynki pachną. No mi to pachnie. Po prostu bardzo ładny zapach, taki przyjemny. Nie ma to nic wspólnego z zapachem, który kiedyś faktycznie gdzieś tam funkcjonował w tych, w tych skrzyniach dawnych. Nie wiem, jak te, jak te czarne teraz. No, one inaczej pachną zupełnie, natomiast mi to niespecjalnie przeszkadza. Te, jeżeli chodzi o zapach i komuś przeszkadzał ten zapach, który jest w czarnych skrzynkach, to polecam czerwone, bo one bardzo ładnie pachną. Nie widzę tutaj żadnych, żadnych problemów związanych z tą skrzynką. Aha, tutaj rączka idzie do przodu, a w najmniejszej skrzynce rączka pójdzie do tyłu. Muszę to też pokazać, bo to też jest istotne. W, w tych średnich rączka się kładzie nam do przodu, co jest fajne, fajna funkcjonalność. I w karcie jest to samo. Natomiast w tej małej walizce sto pięćdziesiąt rączka się kładzie do tyłu. Z tego względu to jest fajnie rozwiązane, ponieważ w momencie, kiedy mamy ją podniesioną, to ona sobie opadnie w transporcie. Ja, nawet gdyby nie była do końca gdzieś tam zablokowana w jedną czy w drugą stronę, to od góry mogłaby się otworzyć. I takie skrzynki również miałem u siebie, które właśnie się otwierały w transporcie za tą rączkę z przodu. Dobra, żeby stało się zadość tutaj, wiecie, formalności, to również pokażę drugą wersję skrzynki, szybciutko, również te przegrody, ta sama historia, uszczelka. Producent deklaruje tutaj klasę I P sześćdziesiąt sześć, więc zakładam, że mają to sprawdzone, przebadane, przetestowane. Jest to wytłoczone na każdej skrzynce. Można to myć myjką. W praktyce to tak wygląda, że można te skrzynie myć myjką, można te skrzynie myć ze szlaufa, zostawić je na deszczu i tak dalej. Oczywiście organizery w Klapach, w pokrywach profi, czy w tej pokrywie nowej tutaj nie są uszczelniane. O tym pamiętamy w momencie, kiedy myjemy te, myjemy te skrzynie. Deszczyk tutaj nie jest straszny, natomiast mycie myjką ciśnieniową już może spowodować zalanie tam elementów w organizerze. To jest akurat normalne. Dobra, zanim jeszcze pokażę sto pięćdziesiąt, to jeszcze pokażę Wam czarną wersję tej pokrywy. Tak to wygląda. Też ładnie kolorystycznie to jest rozegrane. Taki typowy Qbrick, nie? I w środku, moi drodzy, mamy organizerki. Nowa wersja organizera. Takiego jeszcze nie widziałem u Qbricka. On jest tak przystosowany, tutaj te boczki ma tak zrobione, że to tutaj bez problemu, bez problemu nam siada. No i do takiej skrzyni wchodzi siedem organizerów. Może troszkę szerzej o tym też poopowiadam przy okazji tych, tych skrzynek, jeśli coś mi tam wpadnie do głowy. Jeden organizer, ostatni tutaj, musi być już odwrócony przeźroczem na zewnątrz, po to, żeby się zmieścił bez problemu. No fajna, fajna opcja z tymi organizerkami. Do tego jeszcze organizer u góry. Może to być skrzynka tak zwana u mnie ratunkowa, organizer ratunkowy, w którym mamy wszystko, coś co pozostaje gdzieś tam po montażach albo jest potrzebne do jakichś montaży, coś co warto jest wozić ze sobą. Dobra, ostatnia najciekawsza skrzynia moim zdaniem, najładniej wykonana, znaczy no wszystkie są piękne, ale jej gabaryt i ilość tych detali tutaj mi osobiście bardzo pasuje wizualnie i może dlatego też tak powiedziałem, jak powiedziałem o tej skrzynce. Moi drodzy, żeby nie było tak różowo, znalazłem jeden minus w tej skrzynkach. E, te zapięcia potrafią powodować, że one się, że to się tak zrobi, nie? I wtedy ta skrzynka mi podnosi się i tu jest dziura. Taka funkcjonalność jest skrzynek ogólnie we wszystkich systemach, w tych niskich skrzynkach. Takie coś zauważyłem. Chcemy mieć fajne zapięcia w tym kształcie, no to, no to niestety tak to w tych niskich skrzyneczkach wygląda, aczkolwiek nie jest to jakimś mega problemem. Jest to tego typu funkcjonalność. Dwa, organizery pokaźne. W tych organizerkach można naprawdę sporo narzędzi wrzucić, takich, które potrzebujemy na co dzień. Ja akurat tutaj miałem noże, wkłady do noży, często jakieś ołówki czy nożyczki, coś co po prostu często używam na budowie, coś co mi tam było potrzebne, nie? Czy jakieś, jakieś pisaki i inne rzeczy. Pokrywa tutaj jest też ciekawie zrobiona, ponieważ w tej skrzyni nie mamy kolejnej, kolejnej, kolejnego elementu, który jest przykręcony, tylko pokrywa już jest w takim kształcie, który pozwala na bezpośrednio zamknięcie, dociśnięcie tych kuwet. To są nowe kuwety, specjalnie do tych skrzynek zrobione. One tu mają odpowiednie miejsce, że one nie latają. I sama pokrywa zamyka, dociska nam, yy, dociska nam te kuwety. Yy, co nam to daje? Daje nam to tyle, że raz nie mamy kolejnego elementu, który po pierwsze waży i zajmuje jakąś tam przestrzeń. Po drugie, na środku mamy dużo więcej przestrzeni na jakieś narzędzia, jest wyżej. <clears throat> No i oczywiście będziemy o tym mówili w kolejnych filmach. Ja bym jeszcze chciał pokazać czarną wersję, bo ona też jest ładna. Też mi się podoba. I na przykładzie tej czarnej jeszcze jedną rzecz. Tutaj, moi drodzy, ten przód jest zmieniony. Jest, jest po prostu wgłębienie zrobione. Dlatego, że mamy niską rączkę wykorzystaną i gdyby to było na prosto, nie mielibyśmy tutaj miejsca na, na palce. Oczywiście, gdyby była dłuższa rączka z kolei, musiałaby być większa skrzynka, bo to już jest prawie, że do samego dołu, nie? Tak to wygląda. Fajna, ta czarna też mi się podoba. Czerwone zapięcia. Sympatycznie to wygląda. Fajna skrzynka, takie bardziej stonowane, niewidoczne. No a te to widać z kilometra, że, że porządny sprzęt, nie? No i tutaj też te molety po bokach. Na te molety też mam kilka pomysłów, ale w tym filmie nie będę zajmował czasu. Myślę, że takie ogólne y, omówienie systemu powinno w, w tym filmie wystarczyć. Od razu już zapraszam Was na filmy o każdej jednej skrzynce, gdzie będę bardzo szczegółowo chciał powymiarować te skrzynki, opowiedzieć coś tam dodatkowo o każdej, coś co zauważę na pierwszy rzut oka. Później te skrzynie, jak już fajnie Wam je zaprezentuję, będą jechały ze mną na budowę i będą testowane w boju i później po kilku tam powiedzmy tygodniach czy miesiącach pewnie będą się pojawiały kolejne filmy. Jeśli będę miał jakieś spostrzeżenia przy okazji tych czy innych skrzynek z tego systemu, no to będę o tym mówił. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy, trzymajcie się, hej!